Panie premierze, to społeczeństwo, a przynajmniej wielka jego część, nazywa pana zdrajcą stanu.
Tak jest!
Solidarni 2010 już kilka dni po katastrofie smoleńskiej pytali, czy to, co pan robi, to amatorszczyzna, czy zdrada stanu. Stopniowo dowiadywaliśmy się o pana roli w rozbiciu wizyty smoleńskiej, o dogadywaniu się z premierem Rosji ponad głową prezydenta polskiego państwa, później o oddaniu śledztwa w ręce Rosjan. Złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez pana, przestępstwa wobec polskiego społeczeństwa. Demonstruje pan siłę wobec słabszych, wobec silniejszych, przed którymi ma pan bronić interesów polskich obywateli, jest pan wyjątkowo uległy. To postawa niegodna przywódcy, ale i po prostu mężczyzny. W tych dniach widziałam na jednym z polskich wiaduktów gigantyczny napis „Tusk to zdrajca”. I nawet jeśli pana służby zamalują ten napis, to powstanie 10 nowych. Jestem przekonana, że przechodzi pan do historii w czołówce polskich zdrajców narodowych. Braniewski, Rzewuski, Potocki.